Kolejnym materiałem, na którym dziecko może ćwiczyć dodawanie, jest tak zwana tablica do dodawania. Tablica do dodawania składa się z 2-centymetrowych kwadratów, 18 w poziomie i 12 kwadratów w dół, przedzielona czerwoną linią na samym środku przy przekroczeniu progu dziesiątkowego. Piotrusiu, co widzisz?
Widzę tablicę.
I co na tej tablicy jest?
Są kratki,
Kratki. I co jeszcze jest?
numerki.
Te numerki co oznaczają?
Oznaczają cyfry.
Cyfry. Od ilu?
Od 1 do 18.
Do? Mhm. Zobacz, do tej tablicy mam również zestaw takich belek czerwonych i niebieskich. Czy pomożesz mi je ułożyć w ten sposób, że niebieskie od najdłuższej do najkrótszej w dół, a ja z tej strony ułożę czerwone w tym czasie, dobrze? Będziemy teraz dodawać. Chciałabym się dowiedzieć, ile wynosi suma dwóch liczb. 8 i 4. 8 dodać 4. Odczytasz swój wynik nad ostatnią czerwoną kratką. Ile to jest?
12.
12. Mogę Ci pokazać, gdzie to możesz sprawdzić. Mamy tutaj taką tablicę, na której mamy zapisane wszystkie działania od 1 do 18. Sprawdzamy. 8 dodać 4 równa się
12.
poprawny wynik. A teraz spróbuj sam zrobić takie działanie. 6 dodać 7.
Równa się 13.
Sprawdzisz?
6 dodać 7 równa się 13.
Poprawnie. Czy chciałbyś kolejne działanie?
Tak.
To proszę, połóż na przykład 4 dodać 9.
13.
4 dodać 9 jest 13. Sprawdź.
4 dodać 9 równa się 13.
Pokażę Ci teraz trochę inne ćwiczenie. Znajdź, Piotrusiu, wszystkie możliwości, wszystkie sumy składników, które dadzą liczbę 9. Ja na przykład myślę, że to jest 4 i 5. Dało 9?
Tak.
Znajdź inne.
7 i 2.
To również.
9. 2 dodać 7 równa się 9. 3 dodać 6 równa się 9. 9
Dodać ile równa się 9?
dodać 0.
Nie położyłeś żadnej czerwonej belki. Czy znasz jeszcze jakieś możliwości?
Tak. 5, 5 i 4.
8 i 1. 1 i 8. 6 i 3. 9 i 0.
0 niebieskich i 9 czerwonych. Masz rację. Tyle możliwości można ułożyć, żeby dało nam liczbę 9. 4 plus 5 jest 7 i 2 jest 2 i 7 jest.
9. 9. 9.
A czy potrafisz wśród tych różnych składników znaleźć pary, czyli takie same składniki? Na przykład?
To i to.
Przeczytaj.
3, 3 i 6, 6 i 3.
Czy widzisz jeszcze jakąś parę?
5 i 4, 4 i 5.
Jeszcze jakąś potrafisz znaleźć?
6 i 3, 3 i 6.
Co te pary ci mówią?
Mówił on mi i takie jakby dodawanie.
To jest dodawanie, masz rację. Jeżeli mamy 3 i 6, to jest to samo co 6 plus 3, 6 i 3.
6 i 3.
Czyli znaczy, że poszczególne składniki można zamieniać miejscami. 6 dodać 3 to jest to samo, co 3 dodać 6. To jest tak zwane prawo przemienności dodawania. Poszczególne składniki, czyli dwie liczby, które dodajesz do siebie, można zamieniać miejscami. Chodź sprawdzimy na naszej tabeli do dodawania, czy rzeczywiście tak jest. Znajdź jakieś takie pary liczb, które dają tyle samo.
1 dodać 2, 2 dodać 1.
Czy daje taki sam wynik?
Tak.
Rzeczywiście, a składniki zamieniły się tylko miejscami. Czy możesz znaleźć coś innego?
Tak.
3 i 7, 7 i 3,
To daje?
10 i 10.
Składniki zamieniły się miejscami. To znaczy, że tak można robić, bo wynik zawsze jest ten sam. Prawo przemienności. Można te liczby zamieniać miejscami. Prawdopodobnie w odejmowaniu już by tego się nie dało, bo 4 minus 1 to jest co innego niż 1 minus 4. Chyba tak, ale w dodawaniu można tak robić. Tablica do dodawania daje dziecku wiele możliwości ćwiczenia, dopełniania do dziesiątki, przekraczania progu dziesiątkowego. Czerwona linia po środku ma takie samo zadanie, co most przy wężu sumującym. Pokazuje, ile zostało jeszcze liczb do 10, albo ile trzeba dodać, żeby przy przekraczaniu progu dziesiątkowego, aby osiągnąć tą liczbę, którą się chce. Także jest to bardzo ważne zaznaczenie oddzielenia poszczególnych kategorii liczbowych.